Bardzo często mówi się, że kobiety potrzebują jeść rzeczy słodkie, natomiast to jest nieprawda. Również mężczyźni lubią jeść słodkie rzeczy, dobre przekąski, zarówno w trakcie i budowania masy mięśniowej, i w trakcie redukcji. I dzisiaj pokażę Wam przepis na ciasto, to jest brownie fasolowe, które świetnie nadaje się na obu tych etapach kształtowania sylwetki. Ja bardzo lubię to ciasto ze względu na to, że jest ono niskowęglowodanowe, jest wysokobiałkowe, ponieważ jest zrobione na bazie fasoli, odżywki białkowej, kakao, banana, więc jest to też bardzo lekkostrawne ciasto, które na przykład ja lubię zabierać ze sobą na dłuższe wyjazdy rowerowe, czy po prostu gdzieś w trasę, ponieważ to ciasto świetnie utrzymuje świeżość. Więc zabieramy się. Co potrzebujemy, żeby przygotować takie ciasto? Potrzebujemy dziewięćdziesiąt mililitrów oleju. Ja już tutaj mam odlane, to wszystko jest na wadze. cztery jajka. Potrzebujemy około osiemdziesiąt gramów jakiegoś słodzika, ja będę używał syropu z agawy. Mamy a, dwa średniej wielkości banany. Potrzebujemy dwie puszki a, fasoli czerwonej, którą zaraz odsączymy. Potrzebujemy kakao a, i, i tak naprawdę jest to wszystko, co potrzebujemy. Ja jeszcze sobie to wzbogacę, tak jak powiedziałem, odżywką białkową, żeby no, miało to więcej składników odżywczych, które są potrzebne do tego, żeby kształtować naszą sylwetkę i podkręcić metabolizm, czyli dodam więcej białka. Dobrze, to zacznę od tego, żeby pootwierać fasolę, podsączać ją, bo to chwilę zajmie. W tym czasie, kiedy fasola będzie się odsączać, ja po prostu pododaję tutaj do blendera wszystkie inne składniki. W tym czasie też nagrzewam sobie piekarnik do około stu osiemdziesięciu stopni. To ciasto będzie się w nim piekło około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut. To bardzo łatwo jest sprawdzić, kiedy ciasto będzie gotowe, ponieważ wystarczy je nakłuć wykałaczką. Wiem, że pani tego nie trzeba uczyć, ale jeśli jakiś facet będzie to przygotował, nakłuć wykałaczką. Jeśli wyciągniemy wykałaczkę, jest sucha, ciasto jest gotowe. Jeśli jest wilgotna, no to jeszcze chwilę. Więc teraz tak, dodajemy jajka do tego oleju, który tutaj przygotowaliśmy. Mam to szczęście, że mam jeszcze jajka od mojego dziadka, więc naprawdę fajne produkty, dobrej jakości. Skruszę sobie banany na kilka części, żeby łatwiej to było zmiksować. Może sobie to ostrze, które tutaj powinno być pod spodem. Teraz dodam około czterdzieści gram kakao. Ja cały czas mam ten blender, właściwie ten pojemnik na wadze, więc sobie to wyzeruję. Dobrze, wszystko mamy tutaj dodane. Aha, jeszcze nasz słodzik. Tutaj to jest syrop z agawy bio. Również kasujemy wagę. Dodam też odżywkę białkową o smaku czekoladowym. Dodam tutaj dwie trzy porcje, czyli powinniśmy mieć około siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt gram odżywki. Jest siedemdziesiąt pięć. To nam wystarczy.
No i teraz to, co potrzebujemy, to naszą fasolę. Fasola jest już odsączona. Dodajemy ją tutaj do blendera, do pojemnika i miksujemy. Nasza masa na brownie jest już gotowa. Odłożę wagę, chociaż może się przyda, bo gdyby się okazało, że jednak więcej mamy niż na tą formę, to po prostu będę wiedział, jaka część tutaj weszła. No bo tak jak mówiłem już w poprzednich filmach, są osoby, które lubią liczyć kalorie. Ja tak średnio, ale tak na oko trzeba wiedzieć, tak? Ponieważ ja jestem bardziej zwolennikiem nauczenia się zdrowych nawyków żywieniowych, tak? Czyli jedzenia odpowiednich rzeczy w odpowiednich ilościach, niż takiego skrupulatnego liczenia kalorii. Oczywiście to jest ważne w momencie, kiedy chcemy naprawdę taką bardzo mocno zdefiniowaną formę, bardzo szybkie postępy. Ale prawda jest taka, że nikt z nas nie przytył bardzo szybko, no pomijając osoby, które przez jakieś leki przytyły, więc jakby spadek tej wagi też powinien być stopniowy, po to, żeby nie było żadnych historii typu efekt jojo. Dobra, przelewamy masę. Ta masa powinna być taka jednolita, żeby to wszystko nam dobrze wyszło. Ja używam takiej silikonowej foremki. No już widzę, że mam tego ciasta więcej niż na tą foremkę. Więc tutaj mam siedemset trzydzieści, dolejemy do siedemset pięćdziesiąt. Teraz będziemy szukali drugiej foremki. Natomiast tak przygotowane ciasto ja wstawiam do piekarnika, tak jak powiedziałem, na około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut, więc to ciasto sobie zaraz wstawię, sprawdzę jeszcze, czy mam jakąś blachę. No dobrze, mam jeszcze taką blachę płytką, która może nawet całkiem fajnie będzie się nadawała do tego brownie. No i w tym celu do tej blachy akurat warto użyć papier taki do pieczenia, więc weźmiemy kawałek tego papieru i w ten oto sposób przygotowaliśmy właściwie dwie porcje. W jednej wyszło nam siedemset pięćdziesiąt gram około, bo trochę przełożyłem, i pięćset dwadzieścia w drugiej. Teraz wkładam to do piekarnika i za jakieś czterdzieści pięć do pięćdziesiąt minut pokażę Wam, jak to ciasto wyszło, a w międzyczasie przygotujemy jeszcze do niego polewę. Ciasto już jest w piekarniku, więc teraz zajmiemy się polewą. Ja już przygotowałem sobie wszystkie składniki. Jest to pięćdziesiąt gram masła, takiego zwykłego. Do tego dodałem dwadzieścia gram syropu z agawy, żeby troszkę cukru było. Dodałem do tego cztery łyżki kakao, co daje nam około dziewięć do dziesięciu gram kakao. I teraz wszystko to będziemy podgrzewać po to, żeby te składniki się nam rozpuściły i żebyśmy uzyskali tą konsystencję, na której nam zależy. Ciasto wyszło naprawdę super. Mam je tutaj na blaszce. Wyciągnąłem na razie tą cieńszą wersję, a która idealnie sprawdzi się właśnie do kawy jako przegryzka, czy jako taki mm, no coś na zaspokojenie po prostu tego głodu, apetytu, który może nas spotkać w ciągu dnia. Więc ja porcjuję to i jadę do Warszawy na spotkania. Miłego dnia i dajcie znać, jak Wam wyszło ciasto.